Witajcie w odcinku 10. W tym odcinku chciałbym pozdrowić wszystkich widzów. Dziękuję za wsparcie. I zapraszam do oglądania.
Dobra, jesteśmy już
Chyba też kłopoty mieć chcecie. Fortnite ze mną przegrał dwa razy, a nawet trzy. A poza tym nikt was nie prosił o atak.
Ja ich prosiłem. A poza tym nikt cię nie prosił o zdanie.
O ty Fortnite szmato.
Dobra chłopaki, teraz.
O kurde, ale dostałem, muszę się wybronić. Minecraft, przyślij mi 20 milionów graczy. Please.
Dobra Brawl Stars. Łapi teraz nasz ruch.
Chłopaki, musimy zaatakować mocno, macie po 10 milionów graczy i atakujcie.
Fortnite, nie wiem, czy nam się uda, ale spróbujmy. O, ale buchło, mam tego Brawl Starsa prawie, hahaha.
Niestety to koniec, ale w jutrzejszym odcinku zobaczycie prawdopodobnie koniec tego ataku. Z Brawl Starsem planujemy mocny atak. Do jutra.